Akacjowa trzydzieści osiem to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie T V P jeden. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w siedemset siedemdziesiątym odcinku, zaplanowanym na środę, siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Akacjowa trzydzieści osiem, odcinek siedemset siedemdziesiąt streszczenie szczegółowe. Ursula wie, że Diego i Blanca nie mogą się do siebie zbliżyć i namawia Olgę, by omotała Diega, na co ona chętnie przystaje. Anuluje też jej akt zgonu, uznaje za swoją córkę i daje jej swoje nazwisko. Pułkownik wpada w szał z powodu pocałunku Victora i Elviry i wygraża obojgu. Sepulveda nie stawia się na umówione spotkanie, by złożyć zeznania obciążające Bellarmina, a Felip dostaje liścik z groźbami. Akacjowa trzydzieści osiem. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość. Od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej trzydziestu ośmiu.